All right, let's get in position.
Ustawmy się.
Brady, go ahead. Just try and grab my corner.
Brady do rogu.
All right. Horsepower mode, baby.
Jak najwięcej mocy.
Okay, Buzz, you're ready to come give me a push.
Buzz, możesz mnie popchnąć?
Stuart, just let him know how close he is.
Mówcie mu, jak jest blisko.
Buzz, you got about 10 feet.
3 metry.
Are you sure your dozer's not too small for this job, Buzz?
Wasz buldożer nie jest za mały?
I don't think that has power to push me.
Chyba nie ma dość mocy.
Hell, man. My blade is 2/3 the size of that thing you got there.
Mój lemierz jest o 2/3 większy od twojego.
And you're on them.
Stykasz się.
Nice and easy, boys. Nice and easy.
Ostrożnie i powoli.
That's what I like to see.
Właśnie tak.
Might have actually only did the easy part now.
To była łatwiejsza część.
We gotta drop down into the gauntlet cut that's currently wet, muddy, and slippery.
Teraz wjeżdżamy na odkrywkę. Jest mokra i śliska.
So I mean, this is where it's going to get difficult.
Tutaj zrobi się trudno. Siłą i zręcznością ekipa musi kierować 97-tonowym spychaczem po 4,5-metrowej drodze.
Hey, just be aware that on the left side of this ramp, there's a decent hole, so try to stay on the far right side.
Po lewej jest spora dziura, więc trzymajcie się prawej.
Try not to slip into that.
Spróbuję się nie zsunąć. Lemierz Komatsu ma szerokość 4 metrów. Margines błędu wynosi więc pół metra. Jeśli buldożer zahaczy o wał, może go przerwać i zalać złote hektary.
I mean, one wrong move with this berm is so fragile that they got going on right here.
Jeden błąd i możemy zepsuć im cały sezon.
And it'll definitely set them back.
Sliding off.
Zaczekaj.
Hang on, hang on, hang on. Whoa, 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 Buzz. Whoa.
Don't want to hit the wall on this cut.
Uderzyłem w nasyp.
For a second, I thought I was going to cut that berm out, and it would have been a disaster.
Przez chwilę bałem się, że zahaczymy o wał i to byłaby katastrofa.
Oh, he came about an inch away.
Udało ci się o centymetry.
It was like running right towards the wall.
Brandon, you think maybe next time you can make it a little more challenging?
Następnym razem postaw mi większe wyzwanie.
Yeah, I thought it was challenging to begin with.
Myślałem, że tak jest.
Definitely the right equipment for the job.
Mamy właściwy sprzęt do tej roboty.
We're on the final stretch.
Ostatnia prosta.
Almost to a better place where we can work on it, hopefully figure this thing out.
Jesteśmy prawie na miejscu, gdzie będziemy mogli naprawić maszynę.
Okay, Buzz, that's perfect. That's where we'll leave her.
Możemy ustawić buldożer tu.
Thank you, neighbor.
Dziękujemy sąsiedzie.
Always good to help your friends, your neighbors out.
Zawsze chętnie wesprę miłych ludzi.
Appreciate it.
Thank you. Good job, man.
Doceniamy.
Yeah.
Wielkie dzięki.
Awesome. Appreciate it.